Cześć, tutaj Kuba, to SmackDown versus. Raw dwa tysiące siedem, kontynuujemy Season Mode Triple H, więc okej, Begin Week, jedziemy. Co nas będzie czekać? Czy Triple H ma dla nas coś przygotowanego? Tak! Kurt Angle versus Triple H Vengeance Pay-Per-View, jak już w ostatnim odcinku wspomniałem, jesteśmy na Vengeance. No i nadchodzi Triple H. Arena wyśmienita, tylko wejścia przewinę, żeby nie było, że cały czas tylko wejścia, wejścia, wejścia i tak dalej. I nadchodzi Kurt Angle! Dun, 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 dun. Mistrz W W E. To jest raczej walka o pas W W E, o ile się nie mylę.
Champion in the challenger, and that's it. And from the looks of
No i na tym pay-per-view taka mała ciekawostka. K- R V D walczył w dwa tysiące szóstym roku, T R N S z dwa tysiące szóstego roku walczył z Edge'em o pas W W E. E, Sabu walczył z Johnem Ceną, e, a D X przy składzie Shawn Michaels i Triple H walczyli ze Spear Squad, to był main event, wygrali tą walkę. Ziggler tam był w, o pseudonimie Nikki. Więc okej. SmackDown versus. Raw dwa tysiące siedem. Dzisiejszy odcinek nie będzie zbyt długi, ponieważ zagramy sobie dwa tygodnie. Więc okej, Triple H kontra Kurt Angle. Walka stulecia, nie no, ale powtórka z WrestleMania na kolejnym pay-per-view. G- Pay-per-view wcześniej walczyliśmy z Robem Van Damem, który, jakby nie powiedzieć, odwrócił się od nas. A teraz mamy walkę z Kurtem Angle na szali pas W W E raczej. Nie tyle raczej, co po prostu, no to jest Vengeance, nie? Choć nie pisało, że ta walka jest o pas W W E, jeżeli tu będzie pas. Dokładnie, ta walka jest o pas W W E. Czy Triple H stanie się po raz kolejny mistrzem W W E? Zobaczymy. Nie tyle zobaczymy, co na pewno stanie się tym mistrzem. Gwarantuję wam.
Chyba. Na pewno. Nie mam pojęcia. No a w tym momencie wyniesiony Kurt Angle, Angle w tarapatach i Shin Breaker. Dobra. Więc tak. W Universe o, o różnych tematach, na różny temat się, się wypowiedziałem w odcinku Feed Me More i teraz takie pedigree by, by się przydało. No ale niestety nie mam takiego paska momentum jak na razie. A w tym momencie Gut Kick, u Kurt skontrował, będzie ankle lock, czuję to. Czuję to, ale chyba raczej tego, do tego nie dojdzie. W tym momencie Triple H, wow, ale świetna akcja, świetny snapmare sprowadzający Angla do narożnika i elbow drop. To jest początek. Wow, skontrował finishera mi. Jezus Maria, Angle, nie szalej! Wow, przejście Triple H i podhaczenie. Typowa akcja od The Game'a. Nie wiem na kim, na normalu chyba gram poziomie, bo jak ja już wcześniej wspomniałem, nie mam zamiaru grać walk, które jednak, no wiecie, wolę sobie zagrać jedną walkę, drugą, jakoś specjalnie się nie męczyć, bo wtedy nie czuję chęci grania. No i Snapmare po raz kolejny, Angle w tarapatach i knee drop. Wow, nieprawdopodobne. W tym momencie Gut Kick, jeszcze jeden. O, i w tym momencie to jest początek końca Kurta. Care! The, y, chciałem powiedzieć Kurt Angle is the... Zapomniałem. Kurczę. Dobra, ale nieważne. Pedigree było, pedigree forever. Never ever Kurt Angle forever. Dobra, Irish Whip. Niech leci Kurt Angle w narożnik. Dobra, obijemy sobie go spokojnie. Mamy czas. Mamy czas. My thing sucks. What? What? Niemożliwe. No to jest zbyt wiele. To po prostu jest zbyt wiele. No i wystarczy, że tylko przypniemy Kurta, to będzie koniec. Ale wolę jednak wykonać ostateczny ruch, czyli panie i panowie, Gut Kick, Triple H nie czeka, nie zwleka. Nie traci czasu. Pedigree. Okej, teraz tylko zadanie, żeby nie było what? Rope breaku. O tym mówiłem. Poczekajcie, zagramy sobie heelowsko, czyli wpichnięcie w narożnik. Może jeszcze... Poczekajcie, dobra, po uderzeniu. A, chyba Kurt nie odpuści łatwo. Low blow, niech będzie low blow. No, no je, no, nie no, jeny, chciałem powiedzieć. Dobra, koniec i uderzenie. Nie, a tylko spróbujcie dać rope break, no sędzia Rich. One, two, three, Triple H has the new W W E Champion. Wow. Niemożliwe. Ale jednak prawdziwe.
Panie i panowie!
Here's your winner, Triple H.
Już jeszcze w tej grze nie mówili and new W W E Champion, ale ja to powiem! Here is your winner and the new and the new W W E Champion is the game Triple H! Brawo, brawo, brawo! W końcu nasz pierwszy oficjalny sukces w tej grze! W końcu coś na temat. Carlito. Chris Masters, The Masterpiece. O, jaki move. Dobra. No i okej. W gazetach o nas piszą. Norm, na normalu gram. Więc dobra, w gazetach co o nas piszą? Uuu, vengeance is served. Uuu, długo by czytać, ale okej, pokonaliśmy Triple H'a. No bo właściwie Kurt Angle pokonał Triple H, my pokonaliśmy Triple H'em Kurt Angle'a, więc okej, jedziemy, co nas czeka na Raw, pewnie kolejny atak, jesteśmy mistrzem W W E. Jak potoczy się Begin Week, przeniosło mnie tutaj, okej. Więc jak się potoczy nasz reign z tym pasem? Kolejne motto. Czyżby kolejny feud? Triple H kontra Rob Van Dam, nasz przeciwnik z Backlash Pay-Per-View. Niemożliwe. No i dobra, Shawn Michaels, Triple H, D-Generation X w tle. No i muzyka Triple H'a rozbrzmiewa na arenie. No ale cóż. Teraz czekamy na Roba Van Damma i jego inną muzykę. Według mnie gorszą, no ale cóż, co, co zrobić? Tą, co ma teraz One of a Kind, jest po prostu wyśmienita, jak Stage Vengeance, dokładnie tak. Choć nic nie pobije stage'u WrestleMania. No i okej. Czas rozpocząć walkę. Fighting in the crowd. Tak, tam można walczyć.
Good evening, everybody, and welcome to Raw, live tonight from Las Vegas, Nevada.
Tam można walczyć, jednak ja, jako mistrz W W E, pierwszą moją ofiarą będzie Rob Van Dam.
Jim Ross here with Jerry the King Lawler. I'll tell you, J R, if I were a gambling man,
I nie zamierzam odpuścić mu. Wow, o Boże.
I wouldn't bet against the King.
Super kick. No i o, może trochę opowiem o SmackDown.
I know what's on the schedule, and let me just say, these fans have hit the jackpot tonight.
SmackDown, znaczy oglądałem, oglądałem SmackDown.
No i co? Walka Roba Van Damma z Ortonem była nawet niezła. W tym momencie po raz kolejny kontra. Wow, Rob Van Dam. Nie no, no nie wierzę. No nie wierzę, on, zaraz, on będzie miał zaraz finishera. To jest po prostu nie fair. Dobra, no i Snapmare po raz kolejny. Co w tym momencie zrobi Triple H? I elbow! Dokładnie tak, elbow drop. Flying elbow w zasadzie, ale nic z tego i low blow. Uży, zrobiłbym dyskwalifikację, żeby się jeszcze większym heelem stać, jak jestem. No ale okej. Nieważne, wolę po prostu wygrywać walki niż je przegrywać w jakiś marny sposób. Później R V D by chciał rewanżu, by jeszcze mnie pokonał. Po tym co widzę, stałby się pretendentem do pasa mistrzowskiego W W E. Tak by się to potoczyło. Nie no, oczywiście nie wiem, jakby się to potoczyło. No ale wiecie, jak to jest. A w tym momencie, wow, sprowadzenie do parteru R V D. Dobra. Mamy w tym momencie lekką przewagę i clothesline. Okej, no i D X Chop time. Dokładnie tak, Suck it R V D. No dobra, uuu, może nie tą, nie tą drogą, spinning kick i rolling, niemożliwe. No i zagranie nieczysto Triple H'a. No i, no i ogólnie z kim ma się zmierzyć Triple H na mm, SummerSlam w tej grze, chodzi mi oczywiście. Yy, myślę, że jednak dostaniemy walkę yy, z Kurtem Angle albo właściwie nie wiem. Powiem szczerze, nie mam pojęcia, z kim dostaniemy walkę. Chciałbym dostać feud z Johnem Ceną, dobra, Johnem Ceną. No ale po prostu mm, nie, nie wiem, bo Cena ostatnio nie widzimy, w ogóle go prawie tutaj nie widzimy w tym feudzie, w tym story modzie. Bo jednak po co cały czas dostawa... Dostajemy cały czas walki z R V D. A z Ceną jeszcze nie dostaliśmy ani jednej. I niech choćby z Ceną dostaniemy walkę, albo z Ortonem, nie wiem, no z kimkolwiek. Ale żeby jednak ktoś inny. Bo jednak ten story mode trochę nudny jest. Mm, dlatego go trochę rzadko nagrywam, jeżeli jednak, znaczy season mode, nie? Jeżeli po prostu, no sorry, ale tak mało się dzieje. Wow, niemożliwe, back body drop poza ring. Dobra, wstawaj, wstawaj. No i Triple H w tym momencie wstaje. No i chop. Dobra, to będzie jedna z akcji kończących. Lecz R V D nie odpuszcza, nie odpuszcza! Dlaczego musiał to skontrować? Skąd wiedziałem? No bo yy, to czuć po prostu, widać było, bo inaczej kamera cuts byłaby. No i w tym momencie Triple H, cała seria ciosów, zagranie.
No i wow, prawy prosto w R V D'ego. No dlaczego ty kontrujesz, bracie? Dlaczego ty kontrujesz? No i po raz kolejny, jeszcze raz i jeszcze raz. No i one more time. Dobra, teraz to będzie... No dlaczego po raz kolejny kontrujesz? You son of a bitch, R V D. You son of a bitch, tyle tylko ci powiem. Dobra, God Kick po raz kolejny. No i zaś ta sama akcja. Ogólnie R V D w bardzo dobrej formie jest w W W E. No i tak. Też, y, tam kłócili się po, na zagranicznym forum i jak po Money in the Bank, y, pay-per-view jeszcze w wakacje. Dlaczego Rob Van Dam, y, tak zrobił tego Five Star Frog Splasha, że tak jakby się bał skakać. Y, bo, bo jedni twierdzili, że akurat, ym, że za blisko leżał Christian, ale bo on z narożnika wykonuje tak, jak wykonuje, ale ludzie, to nie jest tak łatwo, znaczy z drabiny jednak wiecie, to jest kilkanaście, nie no nie kilkanaście, ale to jest kilka metrów wyżej niż z narożnika i to bardzo wysoko to jest, więc tu nie chodzi o to, że akurat, yy, no wiecie, że za blisko leżał wtedy, dlatego tak jakby wykonał, bo na dwudziestej drugiej również Money in the Bank ladder meczu tak poleciał, no bo jednak wiecie, to, to jest wyso-, wyżej. To jest jednak, to nie jest, to jest jednak, wiecie, strach, jak sam R V D napisał, i to jest strach, co po prostu, no kurczę, jednak wiecie, to, to jest wyżej, na pewno by tak tego Five Star Frog Splasha nie wykonał, jednak trochę, że tak powiem, ryzyko jest, jak się wykonuje, więc sam R V D powiedział, że niełatwo jest wykonywać, y, Five Star Frog Splash, szczególnie z narożnika z drabiny, także no... Dlaczego to tak wyglądało, jak wyglądało? No tak jest, Triple H jest mistrzem. Triple H has the champion. O tak. Zaraz, Trish Stratus? Can't be. Chris Masters?
Look who it is.
Nie mówcie, że feud z Mastersem. Gorszego scenariusza nie było.
The masterpiece. Look who he's got with him.
Nie wierzę.
W W E Women's Champion Trish Stratus.
O co tutaj chodzi?
Man, some guys have all the luck.
What an incredible performance. I think our W W E champion deserves a hand, don't you? No, no, please. <laughs> Don't let us distract you. Enjoy showing that W W E title off while you can, because this is the last week you're going to be able to do it. You see, your opponent for next week's title defense is none other than this man right here, the masterpiece, Chris Masters.
Czy to oznacza, że mamy feud z Mastersem?
And it's not just gonna be any match. Oh, no, no, no.
Naprawdę?
<laughs> It's going to be a ladder match.
What?
Ladder match for the W W E title.
Czyżby?
Right here next
Czyżby za tydzień miało dojść do ladder meczu pas W W E? Triple H versus Chris Masters? Wszystko na to wskazuje i tak też się stanie. Jednak to by było na tyle z tego odcinka. Pozdrawiam, dziękuję za oglądanie. Jeszcze zobaczę, co tam piszą. A dobra, jesteśmy tutaj, więc okej, pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia, słyszymy się jeszcze już jutro w Universe oraz może coś tam jeszcze nagram w Stretcher Mouth albo coś z tej serii, więc okej, dziękuję, pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia, cześć.